Jak już jesteśmy przy zbrodniach wojennych, to przejdźmy do osoby, która regularnie popełnia zbrodnie przeciwko modzie. Krzysztof Kasparek. Krzysiek, jak widzi koszulę hawajską, spodnie dresowe i lakierki, myśli: styl. Jak Łukasz Kowalski widzi Krzyśka Kasparka, to wolałby być ślepy, a nie głuchy. Kurwa, to jest... Koszule Kasparka są zrobione z gorszego materiału niż stand-up treli. To jest... Krzysiek ma sądowy zakaz zbliżania się do kontenerów na odzież używaną. Kasparek dwukrotnie miał covid, ale nic to nie zmieniło, bo on już wcześniej nie czuł smaku, więc... Kiedyś zrobiliśmy nawet interwencję, poprosiliśmy żonę Krzyśka, żeby mu pomogła, ale to nic nie